Cześć, xlendi, dzisiaj pokażę moje stanowisko gamingowe na rok 2025, także zaczynajmy. Jeśli chodzi o klawiaturę, to jest to Redragon Dimetrix Pro, czyli bezprzewodowa klawiatura 60% z biało-szaroma i żółtymi tymi przyciskami. No i powiem szczerze, fajne jest, fajnie mi się na niej gra i w ogóle coś tam robi. Też ma taki dość cichy klik. Moim zdaniem nie są to Bluetooth, są to Redy chyba, bodajże. No nie pamiętam dokładnie, jakie to są przełączniki, ale są dość cichutkie, jeśli chodzi o pracę. Dalej mamy myszkę King Blaze, też bezprzewodowa. I to jest myszka trochę taka, moim zdaniem, podobna do jakiegoś tam Razera, bo ma te długie klawisze, no i ogólnie fajna jest, ma ciekawe rozwiązanie, czyli dwa przełączniki od LEDów i od włączania, wyłączania i dość nietypowe też rozwiązanie na tyle, czyli ten sensor, tak wiecie, umieszczony tak po prawej stronie, nie na środku, jak to w myszkach bywa, ale fajne jest, podoba mi się i sprawdza się. Kolejną rzeczą są to słuchawki od Trusta, czyli GXT Trust z podświetleniem takim delikatnym, tym fazowym, nie RGB. No i też mają fajny wygląd moim zdaniem. Możecie ocenić, czy wam się podobają. Mi się bardzo podobają, mają też fajny dźwięk i polecam serdecznie. Do 300 zł uważam, że to jest dobry wybór. Kolejna rzecz to jest mikrofon Trust, który się nie zmienił i on jest dobry, nadal ma fajny, przyjemny dźwięk nagrywany i jakby fajny jest, podoba mi się. Jeśli chodzi o to, przejdźmy sobie dalej do monitora, czyli do Della 24 cale, to jest Full HD i jakby fajnie mi się użytkuje, jest bezramkowy. Mój pierwszy to jest monitor bezramkowy, także się cieszę. Nad nim jest kamerka Akai Streamer coś, dokładnie nie pamiętam nazwy i nie polecam, ma słabą jakość właśnie tutaj tej kamery, no słaba jakość po prostu jest tego obrazu, widać ziarno i tak dalej, także nie polecam. Kolejną rzeczą, która jest pod spodem, to jest soundbar, taki mini soundbar od marki Rebel z RGB i to RGB jest fajne, podoba mi się, jest takie delikatne, ale fajnie to wygląda, naprawdę robi robotę. No i pod względem dźwięku też robi robotę, mimo że jest mały, to To umie zagrać dość dobrze. Kolejna rzecz to jest portfel z pieniędzmi. Kolejną rzeczą jest stojak na telefon, który bardzo fajnie służy i utrzymuje ten telefon, nie wypada z niego. Kolejną rzeczą jest stojak na słuchawki, którego nie użyłem, bo użyłam, no ramienia użyłam mikrofonowego do jakby tutaj słuchawek, żeby na nim leżały, także tutaj ten stojak użyłem jako hub USB, do którego są podpięte różne rzeczy, na przykład słuchawki, klawiatura, mikrofon. I mamy jeszcze dodatkowy hub, który jest, gdzie on jest? Tutaj, nie, czekajcie, czekajcie. On jest, czekajcie, muszę znaleźć go. On jest tutaj. To jest Unitek i on ma dość dużo, jak możecie zauważyć, tych portów USB 2.0 i jakby mam jeszcze dużo wolnych miejsc, żeby sobie podpiąć coś. Mam do niego podpięty ten pendrive od Goodrama 128 GB. Użyłem go jako ten przechowywanie tych materiałów, surówek z nagrań na mój kanał Marcin Gierki też zapraszam. Kolejną rzeczą, która jest do niego podpięta, to jest ring RGB z możliwością świecenia normalnym światłem i ma wiele trybów. Fajnie, fajnie się służy, chociaż mógłby być większy, jeśli chodzi o średnicę ringa. Możemy zmieniać tutaj sobie tryby świecenia i tak dalej. Także to jest fajne i możemy sobie ustawić normalne światło, zimniejsze, cieplejsze, jeśli chodzi o temperaturę barwową. Przejdźmy sobie dalej. Kolejną rzecz to jest monitor Samsunga 22 cale Full HD 60 Hz i on fajny jest, jakby duży i jakby fajnie mi się spisuje. Ma oczywiście przyciski do zarządzania tutaj tym ekranem, jasnością i tak dalej. No i na razie zostaje, a chociażbym chciał jakiś taki bezramkowy mieć, żeby pasowało do tego Della, ale na razie jest ten. Kolejną rzeczą pod spodem to jest Mikołaj, który, no wiecie, miał świecić, ale no nie świeci, bo baterie się zużyły, no i jest jako ozdoba tutaj. Kolejną rzeczą jest serduszko, taka doniczka w kształcie serduszka różowego, bo jeszcze mam czerwone takie, tylko że różowe bardziej mi pasuje do stanowiska. Dalej mamy kulki do... Nie mogę wam powiedzieć, bo mi wtedy, wiecie, film zdejmą i tak dalej, także no nie mogę, ale każdy chyba wie do czego. Także tak, kolejną rzeczą jest kawa. Zawsze tutaj muszę sobie zrobić, wiecie, na południe i tak dalej. Mamy pod nią podstawki zrobione ze szkła od telefonu, żeby biurko się nie ubrudziło, chociaż jak można zauważyć, się trochę ubrudziło. Kolejną rzeczą jest wiatrak. Jak mi jest gorąco, to sobie podpinam, jest pod USB, także tutaj fajne to jest rozwiązanie, chociaż Mi przeszkadza w nim, że to jest białe, a nie zielone pod kolor samego wiatraka, to mogłoby być, no mógłby być kabel zielony po prostu. Widzowie, kolejną rzeczą jest jakiś tam zapach. Fajny jest, fajnie pachnie. Dalej, przejdźmy sobie dalej do podkładki. Od Logitecha, szara, żeby pasowała pod jakby kolor stanowiska. No, żeby to współgrało. I jest fajna, jest duża. No jest taka, wiecie, minimalistyczna, nie ma jakichś wzorów, tylko ma tutaj logo Logitecha na rogu. Także mi się podoba. Kolejną rzeczą, którą posiadam, to jest ring drugi, tylko taki, wiecie, normalny, bez tutaj opcji świecenia na różne kolory. To jest pilot i możemy sobie zmienić jasność, zmienić jakby tą barwę na jakąś zimniejszą, cieplejszą i tak dalej. No jest tutaj ten statyw taki sam praktycznie jak w tamtym ringu. Dalej mamy, co jeszcze tutaj jest, laptop. Przez niego wszystko idzie i to jest HP ProBook. Nie wiem jaki dokładnie model, ale fajny jest. Jakby utrzymuje wszystko tutaj, żeby działało. Także mocarny jest moim zdaniem, że tutaj nic tutaj się nie dzieje, jeśli chodzi o tutaj te rzeczy, że daje radę. Kolejną rzeczą, którą posiadam na moim stanowisku, to jest przedłużacz. Tutaj mam ładowarki i inne tam rzeczy do ładowania. Dalej LEDy, bym zapomniał. LEDy z Allegro i one fajnie świecą. Mi się to świecenie podoba, dają taki efekt jakby, że wiecie, że tutaj no fajnie świecą po prostu mordeczki. Kolejną rzeczą jest, widzowie, kosze są dwa. Mam dwa kosze pod biurkiem, przydają mi się, bo nie muszę chodzić, wiecie, tam do kuchni. No i co, to będzie na tyle, jeśli chodzi o to stanowisko, tak się prezentuje. Napiszcie, wam się podoba. Oczywiście jak obejrzeliście ten materiał do końca i wam się spodobał, zostawcie suba, dajcie like, a bijcie moje social media, Instagrama, TikToka i na aplikacji Billin. Dajcie mi tam obsa. No i co, będę się z wami żegnał. Do następnych filmów. Elo i cześć.